Cześć kochani, mam dzisiaj dla was nowy filmik. W końcu jestem w domu, pierwszy dzień w sumie od wakacji, a mamy już któryś sierpnia. I akurat dzisiaj, skoro jestem pierwszy dzień w domu, przyszła do mnie paczka. Z tej okazji nagram dla was recenzję sklepu Choies. Nie wiem, czy to tak się mówi, więc nie hejtujcie mnie za to, bo to w sumie nie sprawdzałam tego, a nagrywam to naprawdę na szybko, bo jestem w domu, potem mam znowu plany i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Filmik nie będzie trwał długo, bo są w sumie tylko dwie rzeczy, które dostałam z tego sklepu. Jakiś czas temu znowu nawiązałam współpracę z właśnie tą firmą i zaproponowali mi, żebym wybrała sobie tam rzeczy do konkretnej kwoty, nie pamiętam, to chyba było do $40, mogłam sobie wybrać jakiekolwiek rzeczy chcę z tej strony. Przelali mi bon i potem tam poszukałam sobie jakiejś rzeczy i wybrałam dwie ostatecznie. Ciężko było mi się zdecydować, bo naprawdę bardzo, bardzo dużo rzeczy mi się podobało. I w końcu zdecydowałam się na to, co zamówiłam. I w sumie teraz wam pokażę i powiem wam, co o tym sądzę. Paczka przyszła mi w takiej foliowej torebce. Bardzo ładnie zapakowane. W środku są kolejne dwie torebki. Bardzo ładnie zapakowane na taki... Tutaj jest suwak, torebka ładnie się otwiera. Choies. I pierwszą rzeczą, którą wam pokażę z mojego zamówienia, jest sukienka. Jest to bardzo ładna dresowa sukienka. Tutaj widać firmę. Ma tutaj wycięcie na dekolcie, dłuższe rękawy i zwiewną spódniczkę. Pewnie zaraz wam wstawię tutaj obok nagranie, jak mam ją na sobie, żebyście mogli zobaczyć. Mniej więcej wiecie, jak wygląda <laughs> moja figura. Z tego, co pamiętam, to jest chyba rozmiar uniwersalny. Ewentualnie, jeżeli będzie inaczej, napiszę wam wszystko w opisie pod spodem oczywiście. I wtedy będziecie mogły wiedzieć, czy warto zamawiać taką sukienkę, czy nie. Ja uważam, że jak najbardziej tak. Ten krój mi się tak podoba, bo jest taki zwiewny, jest trochę sportowy, jednak elegancki. Można to założyć do bardzo ładnych butów wysokich, do płaskich, do trampek, do nie wiem, do czego, do czanki, do czegokolwiek. I moim zdaniem pasuje do wszystkiego. No jest naprawdę piękna. Tak mi się podoba, że jestem mega, mega naprawdę zadowolona. Chyba nigdy nie byłam zadowolona <laughs> z jakiejś sukienki, bo wiem, że w tą na pewno będę nosić, bo inne jak sobie kupuję, to cały czas albo leżą w szafie, albo coś. I to jest naprawdę bardzo trafiona rzecz. Materiał jest genialny, bo jest mięciutki. Nie wiem w sumie...
Nie znam się za bardzo na materiałach i w ogóle, ale jest dobrze uszyta, nie ma gdzieś wystających nitek. Wszystko jest bardzo ładnie dopięte na ostatni guzik. Wszystko się ładnie układa, co zresztą mogliście zobaczyć tutaj z boku na tym nagraniu. I przechodzę chyba do następnej rzeczy, bo nie będę się rozgadywać. I jeżeli chodzi o tą sukienkę, to ja mega polecam. A, jeszcze jest kolor czarny z tego co widziałam. Ja wybrałam szarą, bo mam trochę czarnych rzeczy ostatnio i chciałam tak coś nowego. Więc mam tą genialną sukienkę. Kolejną rzeczą, którą sobie zamówiłam z tej strony, jest coś bardzo ładnego. Również zapakowane w taką torebeczkę, na suwak, Choies. I zgadnijcie, co to może być. Takie coś różowe. To jest strój kąpielowy. Zamówiłam go w sumie nie dla siebie, tylko dla Sylwii, bo ona uwielbia firmę Triangle, coś takiego. A te stroje są robione na wzór tamtego kroju. I to są taki dół. Bardzo fajny, to jest taki piankowy materiał. I to mi się bardzo podoba, bo jest inny, jest taki naprawdę fajny. Bardzo mi się podoba to, że on jest, ma obwódki takie czarne, bo tu nie widzicie, o tak. Ma obwódki czarne, ma mocno zakryty tył, bo ja <laughs> nienawidzę mieć takich wyciętych ten. Tutaj z boku wam wstawię film, jak w nim wyglądam, chociaż musiałam się trochę przemóc, bo trochę się wstydzę. I to, co widzicie tutaj, to jest tutaj na filmiku i jest bardzo, no, genialny, jest bardzo wygodny. Te majtki nigdzie nie obcierają, bo ja mam z tym problem, czasami są za małe, za duże, a to z tego co pamiętam był chyba rozmiar XS. Jeżeli będzie inaczej, napiszę wam to oczywiście w linku na dole. I jestem mega zadowolona z tego dołu. A tu mamy górę, którą też widzicie na filmiku obok, bo założyłam całość. O tak, to jest rozmiar XS, widzę tutaj na metce z boku. Jest to również różowa góra. Wiązana na górze, wiązana na plecach. I ja ten strój daję Sylwii do prezentu urodzinowego. Jeszcze pewnie zobaczycie to na moim kanale, bo mam zamiar nagrać, co konkretnie jej kupiłam i tak dalej, i tak dalej. Trochę o tym opowiem. I w sumie aż jestem zdziwiona, jak to <laughs> wszystko szybko poszło. Ja generalnie jestem bardzo zadowolona z całej współpracy z Choiesem. To bardzo szybko przyszło. Nie spodziewałam się, bałam się trochę, bo jak sprawdzałam tam śledzenie mojej przesyłki, okazało się, że jest w Warszawie, a potem nagle w Chinach i bałam się trochę. A okazało się, że po prostu to był mały błąd na stronie i wszystko jest bardzo dobrze. Dzisiaj dostałam paczkę, wczoraj niestety napisałam do nich maila, gdzie jest moja paczka, a ona tu, o wow, dzisiaj jest. I Z tego co pamiętam, wykorzystałam jeszcze rabat 10 lub 15% zniżki dla nowo zarejestrowanych na stronie, więc prawdopodobnie jak założycie sobie konto na tej stronie, to będziecie również mieli te zniżki. I ja jestem bardzo zadowolona i szczerze, naprawdę szczerze mogę Wam polecić ten sklep i te piękne rzeczy. Tam jest dużo ładnych, naprawdę nie mogłam się zdecydować, to było dla mnie naprawdę bardzo trudne wybrać coś. Te rzeczy naprawdę są bardzo dobrze wykonane. Nie zauważyłam, żeby gdzieś odstawała nitka, żeby coś gdzieś się miało popruć, żeby coś miało być z za cienkiego materiału czy coś. I jestem mega, <laughs> mega zadowolona. Wiem, że dzisiejszy filmik jest takim jednym wielkim nieogarem, ale w sumie ciężko mi powrócić po takiej przerwie do nagrywania. Znowu się stresuję przed kamerą, znowu robię z siebie głupka, moje filmy są nudne, zdaję sobie z tego sprawę, ale mam nadzieję, że teraz już w końcu wezmę się za ten kanał. Wiem, że obiecuję wam to już długo, długo, ale zacznę działać, zacznę więcej montować i teraz aktualnie kończę nagrywać, siadam do niego, montuję go, mam nadzieję, że go jutro wam wrzucę i tak sobie postanawiam. Mam nadzieję, że mi to wyjdzie i piszcie mi ewentualnie w komentarzach, jakie filmy chcielibyście jeszcze zobaczyć na moim kanale. Ktoś mnie pytał o Chubby Bunny Challenge i prawdopodobnie nagram go z Damianem, więc <laughs> czekajcie na ten challenge. I w sumie żegnam się z wami na dzisiaj i cieszę się, że jesteście, bo wybiło mi 11 tysięcy subskrypcji, za co wam serdecznie, serdecznie dziękuję. Czekamy na to, jak się to wszystko dalej rozwinie, bo dzięki wam to w sumie wszystko idzie. I buziaki, trzymajcie się mocno, czerpcie jeszcze z końcówki wakacji i pa pa! Do następnego filmiku, kochani.